Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko.
Dzień dobry, rozmawiamy ze starostą Środy Śląskiej, panem Sebastianem Burdzem. Kiedy została otwarta ścieżka rowerowa?
4 sierpnia 2010 roku.
Ile trwała jej budowa?
4 miesiące.
Ile pieniędzy przeznaczyła na to Unia Europejska?
Przeszło 1 200 000 złotych dopłata, a cały koszt inwestycji zamknął się kwotą 1 800 000.
Czy są jakieś plany związane z dotacją Unii Europejskiej?
No, te środki się już wyczerpały w większości, ale jak tylko pojawią się nowe, będziemy aplikować na nowe inwestycje. Kończymy wiele innych projektów, przede wszystkim oświatowych, we wszystkich naszych szkołach. W przyszłym roku już wiemy, w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy informację, że dostaniemy dofinansowanie w kwocie 3 miliony na remont drogi i modernizację drogi 1606 w gminie Miękinia. No i będziemy walczyć o dalsze pieniądze, też na infrastrukturę i drogową, być może następne ścieżki rowerowe, to naprawdę się przydaje.
To życzymy powodzenia.
Ja również, dziękuję.
Dziękujemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy jest pan zadowolony z nowo wybudowanej drogi rowerowej z dotacji Unii Europejskiej?
Tak jest, to bo się bardzo przydaje do szkoły, do roboty i na zakupy do domu.
Dziękujemy bardzo za rozmowę. Dzień dobry. Dobry. Czy uważa pani, że nowa droga rowerowa ufundowana z dotacji Unii Europejskiej ze Środy Śląskiej do Ciechowa jest przydatna?
Tak, ponieważ właśnie ze Środy do Ciechowa jadę do koleżanki, gdyż zbliża się ulewa.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.